Słuchajcie, moi mili, moi mili, słuchajcie, poradnik pstryk. W dzisiejszym poradniku y, chciałabym Wam pokazać, jak drapać się po głowie. Tradycyjnie drapiemy się po głowie, no normalnie, palcami. Jakoś tak, tam gdzie nas swędzi, albo, albo gdzie chcemy się podrapać, no z jakichś innych powodów niż swędzenie. Ale ja proponowałabym bardziej wysublimowany sposób drapania się po głowie. Z użyciem narzędzi. Otóż można się drapać wykałacz... Nie, no wykałaczka to nie jest wysublimowany sposób. Ale już na przykład polecam drapanie się krasnoludkiem. <laughs> Krasnoludek jest bardzo dobry do drapania się. Naprawdę. Polecam. Krasnoludek. Musicie spróbować. Innym, myślę, pomysłem niezłym jest drapanie się budką telefoniczną, angielską budką telefoniczną, proszę. Nie, nie, porażka. Budką się jest niedobrze drapać, jakoś tak tempo. Albo na przykład skrzypeczkami. Skrzypeczkami się drapiemy po głowie, tak delikatnie. Skrzypeczki są do delikatnego drapania, takiego smyrania właściwie niż drapania, takiej delikatnej akcji. Także zapraszam, bądźcie kreatywni, pomyślcie o tym. Pstryku, pstryku, jesteś w moim poradniku.